Kiedy pisałam książkę Nakarm, naucz i puść wolno, to nie do końca byłam pewna, czy to, co przygotowałam, jest tym, czego potrzebujecie. Więc biegałam od człowieka do człowieka i pytałam, czy to jest dobre, czy to jest wystarczająco dobre, czy jeszcze coś powinnam zmienić. I wiele osób poradziło mi, żeby z treści książki wyciągnąć wszystkie ćwiczenia, żeby zostać tylko przy inspiracji, żeby ten, ta książka, ten poradnik nie był taki wyniosły, taki, który mógłby sugerować, że czytelnik jeszcze czegoś nie wie. I rzeczywiście wyciągnęłam wszystkie ćwiczenia. W książce jest dwadzieścia pięć rozdziałów, więc mam dwadzieścia pięć ćwiczeń. I one wszystkie nie znajdą się w kursie, o którym chcę Ci powiedzieć, ale są inspiracją do tego, żeby ten kurs stworzyć. Chciałabym Cię dziś zaprosić do pierwszego w historii przytulam kropka p l kursu online. Więc jeśli będziesz ze mną tworzył ten kurs, to będzie to historyczna chwila, bo każdy następny będzie już tylko następnym kursem na przytulam kropka p l. Zapraszam Cię do kursu, który będzie się składał z trzech modułów. Pierwszy to baza baz, czyli wartości, czyli kompas naszego życia. O tym, jak wartości wyłaniać, co to jest misja rodziny, czy warto w ogóle ją pisać, w jaki sposób przekazywać wartości dzieciom. Drugi moduł to edukacja. Będziemy się zastanawiać o, nad motywacją, nad tym, co możemy dla dzieci w edukacji zrobić, także jak przekonać szkołę do tego, że nasze dzieci są genialne. I trzeci moduł to będzie moduł o samodzielności i o zaufaniu, czyli o puszczaniu wolno. Więc jak widzicie, książka jest z takiej części nakarm, naucz i puść wolno i tak właśnie będzie też wyglądał ten kurs. Kurs przepełniony ćwiczeniami, ponieważ te ćwiczenia są. Ja je przygotowałam dla moich czytelników, więc będzie dużo praktycznych ćwiczeń, będzie dużo rozmów, dlatego że zapraszam Cię nie tylko do tego, żebyś uczestniczył ze mną w trzech e, webinarach, w trzech szkoleniach online, ale także zapraszam Cię do zamkniętej grupy tylko dla uczestników kursu, w której będziemy dyskutować nad problemami, zagadnieniami, rozwiązaniami, o których będzie mowa w trakcie, e, w trakcie szkoleń. Te webinary będą nagrane, więc będziesz miał dostęp do materiałów cały czas, do platformy z tymi materiałami. Co więcej, zrobimy z tego M P trzy, że jeśli nie będziesz mógł z nami uczestniczyć w nagraniu danego modułu, to będziesz mógł potem go odsłuchać przy swoich zwyczajnych czynnościach życiowych. Ćwiczenia będą też w formie materiałów pisemnych, tak że będziesz mógł ściągnąć je, zrobić, poddać refleksji, wrócić do nas i omówić z nami. Z nami, grupą, to mam na myśli.
Jeśli wybierzesz e, najbardziej obfity pakiet, <laughs> to będziesz miał też okazję skorzystać z indywidualnej konsultacji ze mną na temat Twojej rodziny i Twoich zagadnień. Na koniec powinnam powiedzieć zapraszam, ale chcę powiedzieć, że jestem niezwykle podekscytowana tym, że już dwudziestego drugiego października ruszamy z naszym pierwszym kursem online, który ma tytuł, jak się pewnie domyślasz, Jak wychować dzieci na szczęśliwych dorosłych. Do zobaczenia.